Biały kieł, Wyrzutek. Lip Lip tak nieustannie i natrętnie zatruwał życie Białego Kła, że ten stał się znacznie bardziej okrutny i dziki, niż dyktowała to jego własna natura. Dzikość stanowiła ważną część jego istoty, lecz dzikość wywołana przez natarczywego wroga przerosła swą istotę. Nawet pośród ludzi zauważono i stwierdzono, że Biały Kieł jest zabijaką, gdzie tylko wybuchał w obozie hałas, bójka, zamieszanie lub ostre krzyki kobiece z powodu ukradzionego mięsa, tam na pewno nie brakło Białego Kła. Gorzej, tam zwykle przewodził Biały Kieł. Ludzie nie zadawali sobie trudu zbadania przyczyn jego postępowania. Widzieli tylko skutki, a te zaś były złe. Biały Kieł kradł, oszukiwał, zaczepiał, rozbijał, stanowił zakałę obozowego życia. Rozgniewane squaw rzucały mu nieraz w twarz, podczas gdy patrzył śmiało w oczy, gotów w każdej chwili uskoczyć przed szybkim ciosem. Że jest tylko wilkiem, nic nie wartym wilczyskiem, które kiepsko skończy. Biały Kieł został samotnym wyrzutkiem pośród gwarnego obozu. Wszystkie młode psy chadzały pod wodzą Lip Lipa. Wszystkie też różniły się od Białego Kła. Może czuły jego dzikie leśne pochodzenie i instynktownie poddawały się niechęci, jaką zwykle żywią do wilków psy domowe. Tak czy inaczej stowarzyszyły się w prześladowaniu go. Raz też, decydując się na wrogość, znajdowały coraz to nowe przyczyny, żeby tę wrogość potwierdzać. Co i rusz któryś z psów obrywał cięgi, należy przyznać, że Biały Kieł więcej ich rozdawał niż brał. Niejednego z napastników potrafiłby położyć w jednym spotkaniu, ale pojedynki nie były mu sądzone, albowiem na sam odgłos walki zbiegały się szczeniaki z całego obozu i wszystkie rzucały się na jednego. Z owych gromadnych napaści wyciągnął Biały Kieł dwie niezmiernie ważne nauczki. Jak należy bronić samego siebie przeciwko zgrai oraz jak pojedynczy pies może poturbować możliwie najwięcej ciał w możliwie najkrótszym czasie. Utrzymać się na równych nogach pośród rozwścieczonej zgrai znaczyło utrzymać się przy życiu. To Biały Kieł zrozumiał od razu i nabył iście kociej zręczności w trzymaniu się ziemi czterema nogami. Nawet dorosłe psy na próżno mogły próbować zbić go z nóg bezwładnym swych ciężkich ciał. Wilczek mógł słaniać się w tył i w bok, mógł ślizgać się po ziemi, ale zawsze nogi miał pod sobą, wpite mocno pazurami w łono matki ziemi.
Walka psów zaczyna się zwykle pewnym wstępem, warczeniem, najeżeniem sierści, obchodzeniem wroga dookoła na sztywnych nogach. Lecz biały kieł nauczył się pomijać wszelkie wstępy. Każda chwila zwłoki sprowadzić mogła nowe zastępy wrogów. Trzeba bić prędko i uciekać. Nie należy również ostrzegać o swych zamiarach. Należy jednocześnie rzucić się, ryknąć i zadać cios, zanim nieprzyjaciel przygotuje obronę. Biały kieł zgłębił sposoby szybkiego zadawania możliwie najdotkliwszych, najboleśniejszych ran. Poznał też wartość nagłego zaskoczenia. Pies napadnięty znienacka, pies, któremu rozetnie się ramię lub podrze ucho na strzępy, zanim zrozumie, o co chodzi, jest już na wpół zwyciężony. Poza tym nader łatwo jest obalić na ziemię wroga, który nie oczekuje napaści, a wróg obalony na pewno, choć na chwilę, odkryje bezbronną dolną część szyi, najwrażliwsze, najsłabsze z miejsc, w których tętni życie. Biały kieł znał to miejsce tak, jak znały je wszystkie pokolenia dzikich łowców. Biały kieł przyjął więc następującą metodę ataku. Przede wszystkim zaskoczyć młodego psa, kiedy jest sam. Po drugie uderzyć niespodziewanie i zbić go z nóg. Po trzecie wpić zęby w owo miękkie miejsce szyi. Biały kieł był jeszcze młody i miał dziecinne szczęki. To też jego ataki w stronę gardeł nie bywały śmiertelne. Ale już nie jeden pies łaził po obozie z rozciętą szyją, dowodem złych intencji wilczka. Wreszcie, pewnego dnia zaskoczywszy któregoś z nieprzyjaciół na skraju lasu, biały kieł zdołał po kilkakrotnym ataku przegryźć arterię i wraz z krwią wytoczyć życie. Tego wieczoru wybuchła w obozie wielka wrzawa. Sprawkę białego kła dostrzeżono. Doniesiono o niej właścicielowi zabitego psa, który przypominał sobie wszystkie kawałki skradzionego mięsa, a potem szary bóbr został oblężony przez liczne i gniewne głosy. Pomimo to dzielnie bronił wejścia do swego szałasu, w którym ukrył winowajcę i nie pozwolił na zemstę, jakiej żądało plemię. Białego kła znienawidzili i ludzie, i psy. W tym to okresie swego rozwoju nie zaznał ani jednej chwili spokoju i bezpieczeństwa. Groził mu zarówno ząb każdego psa, jak i ręka każdego człowieka. Towarzysze witali go warczeniem, a bogowie przekleństwem i kamieniami.
Żył w ciągłym napięciu, był nieustannie czujny, gotowy do ataku. Wciąż szukał wzrokiem niespodziewanych ciosów. Mógł działać szybko, lecz chłodno, doskoczyć z błyskiem kłów lub uskoczyć z groźnym krzykiem. Warczeć umiał bardziej straszliwie niż wszystkie stare czy młode psy w obozie. Zadaniem warknięcia jest ostrzeżenie lub groźba i należy wiedzieć, jak i kiedy je stosować. Biały Kieł wiedział to dobrze. Wcielał w swoje warczenie wszystko, co miał w sobie straszliwego, okrutnego, wezbranego wściekłością, z nosem drżącym w spazmatycznym gniewie, z sierścią jeżącą się falami, z językiem wyrzuconym z pyska niby czerwony wąż, z oczyma lśniącymi nienawiścią. Biały Kieł mógł zmusić każdego napastnika do chwili zwłoki. Owa krótka, parosekundowa chwila czujności dawała możliwość zdecydowania i obmyślenia obrony. Jednak często chwila taka, mimo woli przedłużona przez trwogę, doprowadzała do zupełnego poniechania ataku. Niejednemu już dorosłemu psu warczenie białego kła potrafiło nakazać pełną szacunku odległość. Sam będąc wyrzutkiem spośród zgrai młodych psów, Biały Kieł okrucieństwem swych sposobów i zuchwałością zaczepek mścił się na całym stadzie za prześladowanie. Sam nie mógł biec ze wszystkimi, ale też żaden inny pies nie mógł biec sam. Biały Kieł nie pozwalał. Umiał kluczyć bocznymi drogami. Młode psy bały go się śmiertelnie. Z wyjątkiem Lip-Lipa. Wszystkie musiały trzymać się zawsze razem dla wspólnej obrony. Szczeniak zabłąkany i sam nad rzeką był już szczeniakiem nieżywym albo zmykającym z krzykiem i wstydem do domu przed młodym wilkiem, który zawsze wiedział, kiedy zabiec drogę. Napaści białego kła nie ustały, chociaż już wszystkie młode psiaki wiedziały, że należy trzymać się razem. Atakował samotnych, ale atakował również zgromadzonych w zgraję. Sam widok wilka wystarczył, żeby rzuciły się za nim, lecz biegał szybciej i za chwilę był już bezpieczny. Wtedy biada psu, który w pogoni odsadził się od towarzyszy i zapędził zbyt daleko za nieprzyjacielem. Biały Kieł umiał odwrócić się nagle do goniącego na czele zgrai i zadać mu celny cios, zanim dobiegła reszta. Podobne wypadki zdarzały się bardzo często, bowiem psy, zupełnie zapominając się w podnieceniu pogoni, a wilk nie zapomina się nigdy, rzucając w biegu spojrzenia za siebie, był gotów w każdej chwili skręcić i przyskoczyć ku zbyt zapalczywemu przywódcy, który ośmielił się odbić od towarzyszy.
Młode psy mają wrodzoną chęć zabawy, więc pomimo całej powagi położenia umiały sobie stworzyć zabawę w wojnę. Polowanie na białego kła stało się ulubioną grą, chociaż zawsze poważną, niekiedy zaś śmiertelną. Wilk ze swej strony najszybszy w nogach nie bał się zapuszczać w żaden zakątek obozu. W czasie, gdy oczekiwał powrotu matki, wodził zgraję nieraz daleko w głąb lasu. Zgraja jednak zawsze traciła go z oczu. Skłębione piski i krzyki ostrzegały wilczka przed jej bliskością. Jednak zawsze biegł samotny, bezszelestny, na łapach podbitych aksamitem. Ruchomy cień pośród drzew. Jak kiedyś ojciec i matka. Znał dzikość lepiej niż mogły znać ją psy. Znał jej tajemnice i zasadzki. Jego ulubionym żartem było zgubić ślad w bieżącej wodzie, a potem leżeć cicho w pobliskiej gęstwinie i patrzeć, jak go szukają naokoło i głośno szczekają. Znienawidzony, nieokiełznany, siejący wojnę i sam w każdej chwili gotowy do wojny. Rozwijał się szybko, ale jednostronnie. Dobroć i poczciwość nie znajdowały gleby, by wzrosnąć. Nie przypuszczał nawet, że podobne uczucia istnieją. Prawo, które poznał, kazało słuchać silnego i gnębić słabego. Szary bóbr był Bogiem, szary bóbr był silny. Wobec tego biały kieł oddawał mu hołd posłuszeństwa. Każdy młody pies był słabszy, służył więc do pokonania. Sam biały kieł rozwijał się zdecydowanie w kierunku siły. Zmuszany ciągle do stawiania czoła groźbie ran i śmierci, rozwinął w sobie niepomiernie zdolność obrony i ataku. Stał się szybszy w ruchach niż inne psy, sprężystszy w nogach, silniejszy, bardziej żywotny, zwrotny, lekki, bardziej zwarty i chudy. Pomimo żelaznych mięśni i ścięgien, bardziej drapieżny i okrutny, bardziej inteligentny. Musiał stać się takim, inaczej nie zachowałby życia pośród wrogów, którzy go otaczali.